No ja ci pisałem nawet w prywatnych wiadomościach.
Tak? Kiedy?
No, żebym pograł w piłkę. I że mam halówki i piłkę kupioną, ale jeszcze ani razu nawet nie założyłem.
<laughs> Chłopca halówkę kupił i piłkę, nie mogę.
No. Znaczy się zakładałem po domu i coś kopałem, ale Ryszard się bał w chuj, także przestałem. <laughs>
Ej, kupiłeś sobie halówki i piłkę i po domu brałeś, kopałeś po domu. Ja pierdolę, widzowie, co się dzieje?
No, trochę tak było. Trochę
Ej, a te banowanie nowych widzów yy, to jakiś inside joke? Ej, albo wiesz co? Ja nie wiem, ty ta Ojko to cię z Murzynem zdradziła, bo ja dawno nie byłem. Ty, a ty, ty, a ty schudłeś może?
To a, bo na skrzynki przyciszałem.
Witek, kurwa, wstawaj, mamy streama do odpalenia.
O kurwa. <laughs> Ale fajne, ty. Podoba mi się to. Chyba najbardziej z tych wszystkich, co powstały.
A ja pierdolę.
Witek, kurwa, wstawaj, mamy streama do odpalenia.
Znowu to samo, znowu ten stream.
<laughs> Fajne, fajne. Ja pierdolę. Tak.
O kurwa, ten Aphelios jaki jest fed.
O, a bo tylko bota siedziałem w tej grze w sumie. I to nie, nie przez to jest.
O nie, znowu.
O kurwa, liczby.
O nie!
Z sześć!
Ej, czekaj. Ale to jest na czas?
Nie wiem. sześć plus cztery równa się dziesięć, no ale... A, y...
Siedem!
Czekaj.
Czekaj, co? Sześć!
Y, ty robisz... Kurwa.
Ja, co ja robię?
Ty robisz jedną liczbę, ja drugą. pięć plus... Y, czekaj, dwa plus trzy, dawaj na trójkę. Na dwójkę, na dwójkę, dwójka. No.
A.
Po prostu działanie mamy ułożyć.
Dobra.
<laughs>
Cztery ja idę.
Ta, y, cztery, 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 cztery. Git.
Tak. Ja pierwszy, ty potem dopełniasz. Ja idę, o kurwa! Dziewięć!
osiem, osiem, dziewięć.
Palę worki. Nie palę.
Dobra, chyba trupy. O kurwa, odsiecz przyszła. Powykręcało ich. Lepszy niż Diablo cztery? Przyszło mi to do głowy. Od razu.
To, to się lepiej ogląda i gra się, bo to.
Why does it have no handles? You ruined me, you fuck!
Chłop ma konto z dwa szesnaście. Przed chwilą był chłop dwudziestego drugiego listopada, konto dwa szesnaście i pisał, kto lepiej skacze, Anka, Aśka czy dwunastolatka. Kurwa, węgorz.
I nazywał się yy, Nerwarien coś tam, coś tam. A ten chłop ma nick, ma bana na streamie nerwy. No kurwa.
Nie.
Witam.
Nie wiem.
Który to był?
Nie wiem, kurwa. Ostatni u nich. Zamknij pizdę, Tomek, już kurwa.
Ej!
Ty czepiasz kurwa no stop, cokolwiek powiem mi się przypierdala, zamknij tą mordę w końcu.
A ty pierwszy do mnie wyskakujesz,
Ja pierdolę, kurwa.
O,
Chuj, Chuj nas to obchodzi,
Gratuluję.
typie, kurwa. No, idź sobie na T F T.
Dobra, zamknij pizdę już, kurwa. Cokolwiek powiem się przypierdala. Jezus Maria, ile można?
Zero.
I relog, bo radio rozjebałem. Na jakie rzutki? Nie muszę na żadne rzutki jechać.